Okej, a więc teraz... E, jak zgadujecie, wróciłem. Tak, wróciłem, czekajcie. Spieprzył mi się to lekko ekran. Jest git, wróciłem. E, witam was serdecznie po przerwie. I co ja mogę powiedzieć? Zaczynamy tę kampanię w miarę mocno, bo to jest już drugi odcinek. E, zaczynamy gierkę. Ale miło, ale miło, że pan salutuje. Maszerują strzelcy, maszerują, I guess. Cholero jedna. Idę po ciebie. Nie ma! To jest nasz intelligence. Spadaj stąd. Nie ma. Będę tego miejsca bronił. Wręcz fanatycznie. Jak prawdziwy... Bang! Nie ma ich. Idę po was wszystkich. Bam. Jestem normalnie jak nakofeinowany szczur. Nie było mnie chyba równy tydzień, wybaczcie za to, ale mm, miałem właśnie, mówię, problemy z audio. Miałem też problemy, wiadomo, yy, z natury osobistej. Nie chciałem e, tutaj na was nacisku kłaść, żebyście kurwa od razu mieli mi pomóc. Jasna cholera. Łop, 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 łop. Łop, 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 łop. I zaraz to będzie touchdown. Ale to będzie, kurde, touchdown piękny. O cholera, ale to będzie ładny touchdown. Zobaczycie, ludzie. Wrum, absolutnie wrum. Zapierdzielam tutaj. Jestem dosłownie demonem prędkości. S C P na prowadzeniu. Niesie teczkę z wrogimi aktami. Kto ją pierwszy przechwyci? Czy ktokolwiek przechwyci tego demona prędkości? Wchodzi w zakręty jak popieprzony.
I będzie kap, będzie piękny kap. Proszę Państwa, co to był za kap piękny. Doprawdy, drodzy Państwo, fenomen na skalę całego tu forta. Czekajcie. Bo cię kurwo nie lubię. <laughs> Was wszystkich ludzi nie lubię tam. Pamiętajcie, I hate friendlies. Tak jakby. No bo tak, bo tak mówię, bo tak ma być. Trochę grałem jeszcze przed tym, jak zacząłem nagrywać, dlatego że testowałem, czy moje audio na pewno jest dobrze, bo yy, naprawdę ja sam nie wiem, yy, byście musieli się później ze mną skontaktować na Steamie lub na Discordzie w sprawie tego audio, bo ja sam pojęcia bladego nie mam. Yy, jestem lekko taki clueless, więc bang. Taka zabawa. Dzisiaj możliwe, że będzie krótszy odcinek z T F-a, bo jeszcze mam parę rzeczy do zrobienia. I na pewno y, możliwie, że y, wypuszczę ankietę dotyczącą T F-a. Czy chcecie, żebym grał z Neronem, czy chcecie, żebym grał sam? Y, Neron to fajny gościu, mój dobry przyjaciel. E, zawsze dobry przyjaciel. Uwielbiam tego człowieka, nigdy bym złego słowa o nim nie powiedział. Więc yy, naprawdę polubicie go także. Ale to już ja uzwalam demokrację, ja chcecie, żeby, ja chcę, żebyście wy wybrali. Um, więc no, śmiesznie, co? Ja myślałem, że on za mną pobiegnie i mu chciałem czołówkę zrobić.
I tak się zakończyło moje pasmo szczęścia. Dwa kapy i fiasko. Ale co uwlecze się nie uciecze, prawda? Więc e... czekajcie, muszę sprawdzić coś. Tak, jest wszystko dobrze. Chciałem tylko sprawdzić, czy wszystko jest tak jak należy, bo czasami nie jest tak jak należy, więc bapao, nie macie, frajerze jeden. Ludzi przybywa na serwer, podoba mi się to. Wrum, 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 wrum. Jestem normalnie wyścigówką, tak jakby to ująć. To jest tak zwany blitzkrieg, taka taktyka błyskawiczna. Teraz żaden z tych medyków mi nie przeszkodzi, mogę wziąć sobie kapa, czyli inaczej Intel. Każdy ukulturowany gracz Team Fortress wie. Randomowe kryty. To jest yy, najgorsze, co rasa ludzka wyprodukowała, naprawdę. To jest po prostu niemożliwy szajs, który ludzie chcą przepchnąć jako cośkolwiek normalnego. I ja zawsze byłem o to salty, bąk. Yy, rujnuję każdemu zabawę, jestem niszczycielem dobrej zabawy. Nie ma tutaj dobrej zabawy, nie będziecie się bawić przy mnie. Ze mną się nie będziecie bawić, sora. Będzie finalny, będzie finalny, kurwa. No ty mendo jedna, ostatnia. Po prostu nienawidzę. Nienawidzę. To jest... Nie kwestionuję niektórych fetyszy. Naprawdę, ja nie kwestionuję niektórych fetyszy, więc e, w sprawie tego pana nie będę się wypowiadał, bo mi nie wolno, więc... E, no, wiadoma jest co sprawa. Wykrwawisz się? Bang! Uwielbiam Tasaki. Tasak, my beloved. Ożeń się ze... Tasaku, ożeń się ze mną. Ale ty już nie. Z tobą już nie chcę się ożenić. Jesteś okropny. Nienawidzę cię.
Mm. Może nie będę takim dupkiem. Może nie będę taki. Może chcę być lepszym człowiekiem. Może chcę. Może nie chcę. A może chcę to każdego pomordować. I zrobić święto wszystkich martwych. Nie mam pojęcia, ale zmiażdżę wszystkich, którzy spróbują się tu. Ja nie. Ja się nie wypowiem na ten temat, to jest według mnie okropna rzecz. Ja nie chcę, nie potrzebuję, nie jest mi to potrzebne. Przy okazji, e, popatrzcie teraz na to. Zamieniłem sobie wszystkie bronie, jakie mam na Strange. Mam Strange Sandmana, Strange Flying Guillotine, e, to mam. Ile to ma killi? O cholera, już trochę dużo. E, mam to, tego nie mam, ale chcę. Później sobie kupię, to mam na pewno. Mam na pewno to, to i to. To jest po prostu świetne wszystko. Bo kupiłem to ostatnio. Jeszcze kupiłem, na pewno kupiłem Europę Universalis cztery. Może z tego też będzie jakiś odcinek, chociaż nie wiem, czy byście chcieli widzieć, jak gapię się na mapę. No bez przesady, to jest trochę idiotyzm jest. E, tutaj, a bo tutaj pozamieniałem, więc tutaj też mam w miarę i tu też, ale tu wolę kanapkę, więc... Inżynier, tutaj też wszystko prawie, tylko jeszcze pistolet muszę sobie Strange kupić, a one są w miarę drogie. Tutaj te, te, to było najdroższe z tego wszystkiego i to w sumie też mnie trochę kosztowało. Tu wszystko i proszę Państwa, mam Strange Ambassadora. Strange Clocka też sobie kupię i sap, saper. Czkawka! Nie czkawkuj. Nie wolno mi. Nie wolno ci, nie wolno mi. Yy, nic nie wolno. Ha! O piękne. Czekajcie, ja się muszę napić. Ja się muszę napić, bo mnie... No! Nie wiem, czemu Grieving Mercs jest teraz takie popularne. To jest Grieving Mercs? To się nazywa to? Nie wiem w sumie, jak to się nazywa. A mogłem go tasakiem potraktować. Wtedy to bym... Ale tak bym w sumie nie uciekł, więc...
Ta, bo ty z nim wygrasz, z tym, z tą pałą, człowieku. Nie wygrasz z nim. Jak on cię walnie tym mieczem, to będziesz ryczał. I, be, i to będziesz tak, człowieku, ryczał, że to będzie szokaż. Ten demoman jest dla mnie problemem właśnie, ja mówię. A, ukryjemy się, ukryjemy. Nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma mnie. Bam! Frajerze, nie ma cię. Pa, para, pa, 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 pam. Tam jest pewnie sentry. Czego się w absolutnej sprawie spodziewam. W absolutnej niesprawie się spodziewa, się nie spodziewam. I biegnę dokończyć moje dzieło, które zacząłem jako fanatyk. Jestem mądrą istotą, przebiegłą istotą. I jak tu będzie jakiś Pyroshark, to przysięgam, strzelę se w łeb szybciej niż on mnie zwaporyzuje tym znakiem. Więc no... Wyścigówka. Robimy wyścigówkę w takim razie. Robimy wyścigówkę, wyścigówka. Sora, że rujnuję wam ludzie ten taki friendly meczyk, ale ktoś musi. Ktoś musi to zrobić. Cześć. Ktoś musi to zrobić. Bo jak nie ja, to kto? Dziękuję za ten krótki odcineczek. Wybaczcie, że był taki krótki w porównaniu do innych, ale mówię, jestem zmęczony. Wszystko mi odwala. I starałem się. Dzięki.